Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Tym razem to już nie jest odcinek vlogowy, tylko tym razem to jest technicznie z Tomaszem. Jeżeli macie też Opla Astrę F, obojętnie jeden cztery szesnaście V czy jeden sześć, jeden osiem, nie wiem czy było jeden osiem, a to nieważne, tylko po prostu Opel Astrę z serii F, to na pewno każdy z Was, przynajmniej większość, miał taki moment, gdzie jak auto stało na słońcu, nagrzało się, no to tak kilkukrotnie, kilkukrotnie razy auto postawione na słońcu opadała podsufitka. Podsufitka ona jest przyklejona na jakimś kleju takim yy, i po prostu wygląda na to, że pod wpływem gorąca po prostu odpada. Tak się stało też w przypadku mojej Asterki Bożej. Tutaj ładnie wszystko po poprzednim odcinku wypłukane. Kto jeszcze tego odcinka nie widział, zapraszam do oglądania. Teraz operator usiądzie, a ja się wypowiem, o co chodzi. Chodzi konkretnie o to. Wszystko dosłownie wisi i to naprawdę brzydko wygląda. Dlatego weźmie, użyjemy, yy, mówią na to takera, to taker, stapler, w każdym razie zszywacz, zszywacz pistoletowy i, i przybijemy. Przynajmniej będziemy próbować to przybić i prosiłbym, aby to uczynił operator, ponieważ ja tym narzędziem boję się posługiwać. No i takim oto sposobem można w prosty, w prosty właśnie sposób yy, pozbyć się tego wkurzającego, opadającego na, na głowę, opadającej na głowę tapicerki. Jedyne co jeszcze może zrobię, to wezmę tą miskę, która była w poprzednim odcinku i teraz to ja, nie operator, chlapnę tylną szybę, bo jest zakurzona. To jeszcze będzie uro-, urozmaicenie filmu. E, pójdziemy z drugiej strony. A po co? Próbuję chlasnąć, odsuń się.
Chlap, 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 chlap.
Jak trafię, trafię czy nie trafię. Ja już teraz pożegnam się z wami. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na kolejne odcinki. Niestety z Miniczkiem się nie doczekałem, żeby z nim nagrywać. No cóż, widocznie ma jakieś ważniejsze sprawy niż YouTube'u. Ale natrafił się Filip. Yy, dziękuję Ci, Filipie, że przybyłeś, że, że przybyłeś, że nagrałeś, że w ogóle się zgodziłeś. Yy, I teraz pokażę Wam w slow motion, na ile się oczywiście da, ostatnie chlaśnięcie. O kurwa!